Z naszym kandydatem na urząd prezydenta, doktorem Andrzejem Dudą. Serdecznie go witamy. Troszkęśmy się spóźnili, ale myślę, że nie będziecie Państwo żałować, jak usłyszycie to, co ma do powiedzenia nasz kandydat Andrzej Duda. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za przybycie i przepraszam za to opóźnienie przy jeszcze w dodatku niezbyt pięknej aurze, ale muszę Państwu zdradzić, że jadę z Milówki. Po drodze jeszcze był Żywiec, a tam, jeżeli chodzi o komunikację i drogi, katastrofa. Korek na korku, żeśmy się tak wystali, przepraszamy najmocniej, ale no niestety infrastruktury, która jest tak niezwykle potrzebna, drogi S sześćdziesiąt dziewięć, która tam pomagałaby w komunikacji, nie ma i, i problemy są ogromne. To jest to między innymi, co trzeba w Polsce naprawić, co powinniśmy nadrobić, ale niezwykle Państwu jestem wdzięczny, że zechcieliście zaczekać, że chcecie się ze mną spotkać, wysłuchać mnie, porozmawiać o Polsce w tym, no jakże pięknym miejscu. Muszę się przyznać, że chociaż w Cieszynie u Państwa byłem wielokrotnie, oczywiście przejazdem, jak wielu Polaków, ale tu na rynku jestem po raz pierwszy i jestem pod ogromnym wrażeniem, naprawdę, no imponująco, imponująco to wygląda. Tak, jako krakowianin jestem szczęśliwy, widząc taką zabudowę w takim typie jak u nas. Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że dzisiaj Cieszyn znalazł się na trasie tego mojego objazdu po kraju, spotkań moich z rodakami we wszystkich zakątkach Polski. Jako dla kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej jest to dla mnie niezwykle ważne, żeby właśnie spotkać się z Państwem, z moimi rodakami, nie tylko w Warszawie, w Krakowie, ale także w tych miejscach, gdzie mieszkają, żeby tutaj porozmawiać o tej rzeczywistości, która dzisiaj nas otacza i o tym, jakie możemy mieć oczekiwania i o tym, jaka chcielibyśmy, żeby była Polska i także o tym, jaka ja bym chciał, żeby była w Polsce prezydentura, jak powinna wi- wyglądać wizja rozwoju państwa polskiego, naszej ojczyzny.
I jak prezydent powinien wykonywać swoje obowiązki. To miejsce bardzo szczególne. Cieszyn, Śląsk Cieszyński, bo tutaj mieszają się kultury, tutaj jest granica, przecież zaraz za rzeką, za, za Olzą mieszkają także państwa rodziny, państwa przyjaciele i to jest takie miejsce, które pokazuje, że można razem dobrze żyć, że można się różnić od siebie czasem, a jednak żyć w przyjaźni, jednak tworzyć te dobrze, dobre relacje, nawet jeżeli te różnice dotyczą także religii, bo przecież mieszkają tutaj i katolicy, i mieszkają protestanci, i wszyscy razem potrafią tworzyć spokojną, dobrą atmosferę. I jeżeli mówimy o tym, jak chcielibyśmy, żeby układały się te relacje między nami w polskim państwie, ja myślę, że także na tle tych różnic politycznych, ideologicznych, bo demokracja ma przecież to do siebie, że mamy różne poglądy. Na tym polega jej zasadnicza cecha. Gdyby tych różnych poglądów nie było, demokracji by nie było. Ale rzecz cała chyba polega na tym, żeby się nawzajem szanować. Rzecz cała polega na tym też, żeby jeżeli nawet prowadzi się dyskusję, jeżeli nawet jest spór, bo spór jest także w naturze demokracji, to żeby realizować to z kulturą, żeby to była taka, jak to mówią, merytoryczna dyskusja z wzajemnym szacunkiem także. Choć oczywiście to nie przeszkadza ocenie tego, czy z działań realizowanych przez kogoś jest się zadowolonym, czy nie, czy z działań realizowanych przez kogoś się akceptuje, czy też uważa się, że powinny były być zadania, zwłaszcza te publiczne, czy zawodowe czasem, realizowane inaczej. I kiedy dziś ja mówię o mojej wizji prezydentury, to mówię, że chciałbym właśnie tego, żeby to była prezydentura rzeczywiście dialogu, bo uważam, że mandat prezydencki niezwykle szczególny, bo przecież prezydent otrzymuje mandat od narodu, jest wybrany przez naród. Nikt inny w Polsce takiego mandatu nie ma, bo w każdej najmniejszej komisji wyborczej można głosować na prezydenta Rzeczypospolitej. Nie ma drugiego takiego mandatu w naszym kraju o tak niezwykłym, szerokim poparciu. A w demokracji musimy uznać, że jeżeli ktoś tą większość niezbędną do wyboru na urząd prezydenta uzyskał, to znaczy, że został wybrany przez Polaków jako ogół. I w związku z czym z tym mandatem wiąże się nie tylko niezwykła godność i niezwykły zaszczyt, ale także niezwykła odpowiedzialność i niezwykły autorytet. I ten autorytet w moim przekonaniu powoduje, że to właśnie prezydent powinien być inspiratorem dobrych zmian, że to właśnie prezydent powinien być inspiratorem, który wyznacza kierunki, w jakich powinno podążać państwo polskie, wyznacza kierunki, w jakich to państwo powinno się rozwijać. Oczywiście nie jest w stanie zrobić tego sam. Potrzebuje do tego ekspertów. Dlatego ja zapowiadam, że jeżeli Państwo mi zaufacie, jeżeli moi rodacy mnie wybiorą, to będę chciał zaraz przy Urzędzie Prezydenta Rzeczypospolitej powołać Narodową Radę Rozwoju, zrzeszającą ekspertów, z którymi razem będę pracował nad tymi dziedzinami naszego życia gospodarczego, społecznego, politycznego, które dzisiaj wymagają naprawy. A jest ich bardzo wiele. Bo jeżeli ktoś mnie pyta o zmianę, to ja mówię tak, jest potrzebna Polsce dziś niezwykle, ale przede wszystkim nam wszystkim, czyli Polakom, czyli tym, którzy mieszkamy w tym naszym pięknym kraju, pomiędzy Odrą, Bugiem, Morzem Bałtyckim a Olzą. Jest nam potrzebna dzisiaj zmiana, ale władzy. Zmiana władzy po to, żeby wreszcie zacząć naprawiać te ważne dziedziny życia publicznego, które zostały zaniedbane albo które, powiem wprost, to może będzie mocne słowo, zostały w ostatnich latach zniszczone czy też zepsute. Tak jest choćby ze służbą zdrowia. Tak jest też z systemem ubezpieczeń społecznych, z którym trzeba się zmierzyć, co jest niezwykle trudnym zadaniem, bo nikt się nie odważył zrobić tutaj uczciwej reformy od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jedyne, co nam zrobiono, to tak naprawdę nas oskubano z pieniędzy. Pamiętacie Państwo to hasło, na emeryturze nie musisz udawać życia, a potem się okazało, że po dwadzieścia cztery złote wypłacają. Śmiech na sali i oszustwo, a prowizje były gigantyczne. I są dzisiaj ludzie, którzy ten system zbudowali w ten sposób i dzisiaj jako autorytety wypowiadają się w telewizji. Powiem tak, ręce opadają. I jeszcze krytykują tych, którzy mówią o potrzebie naprawy polskiego państwa w tak wielu ważnych obszarach. To także edukacja. Ileż zostało zepsute, ilu ludzi żądało przywrócenia nauki historii w szkole we właściwym tego wymiarze, tak, żeby służyła ona dobremu obywatelskiemu, a przede wszystkim patriotycznemu wychowaniu. Żeby młode pokolenia miały wiedzę na temat naszej ojczyzny, żeby miały wiedzę także na temat tych relacji sąsiedzkich, że czasem były one złe, ale najlepsze czasy były właśnie wtedy, kiedy one były dobre, kiedy je budowano, a nie wtedy, kiedy starano się pogłębiać podziały między narodami, między ludźmi. I to jest niezwykle istotne, bo na tym właśnie porozumieniu, na współpracy, na wzajemnych dobrych intencjach buduje się dobre współżycie między krajami, między narodami, między ludźmi, między sąsiadami. I taką Polskę trzeba odbudowywać także w zakresie edukacji. Trzeba ją przywracać, ale trzeba przy okazji też i zdecydowanie bronić naszych tradycji, bo one są ważne, bo na nich zbudowano naszą kulturę i na nich zbudowano nasze społeczeństwo. One pozwoliły nam przetrwać jako narodowi w czasach, kiedy nie było polskiego państwa. Przez ponad sto dwadzieścia lat zaborów nie było przecież Polski, ale duch trwał w narodzie dzięki temu wychowaniu, dzięki literaturze, którą dzisiaj zabiera się ze szkół, ograniczając, wyrzucając z listy lektur te tradycyjne, te właśnie budujące siłę Ducha, tak niezwykle przecież potrzebną do tego, żeby istnieć, do tego, żeby mieć ambicje, do tego, żeby rozumieć, na czym polega rozwój, na czym polega budowanie wzajemnych więzi, jaka jest też nasza historia i nasza tradycja. I powiem tak, to są wielkie zadania, z którymi powinien się zmierzyć także prezydent Rzeczypospolitej. Nie sam, z ekspertami we w tym własnym zakresie, współpracując w ramach Kancelarii Prezydenta, w ramach Rady, Narodowej Rady Rozwoju i innej rady, które może powoływać. Ale powinien w tym zakresie współdziałać z rządem. Ja ogromnie na to współdziałanie liczę i ogromnie liczę na zrozumienie tych potrzeb. Bo jeżeli ktoś się mnie pyta, jaka potrzeba dzisiaj jest najważniejsza, to ja myślę, że dzisiaj najważniejszą potrzebą, jaką mamy tutaj w naszym kraju, jest odbudowa polskiej gospodarki. Jest stwarzanie wreszcie przyjaznego klimatu dla tych, którzy są rzutcy, przedsiębiorczy i prowadzą biznes. Żeby oni przestali mówić, że polskie państwo jest wobec nich represyjne. Żeby oni przestali mówić, że już w zasadzie nie są w stanie prowadzić swojej działalności. Żeby ci, którym się powiodło bardzo dobrze i którzy mają odłożone pieniądze, mieli takie warunki, żeby się nie bali ich zainwestować. Dzisiaj eksperci mówią, że takich pieniędzy odłożonych przez przedsiębiorców jest dwieście pięćdziesiąt miliardów, które nie są w obrocie gospodarczym, bo nie są inwestowane, leżą na rachunkach bankowych. Chodzi o to, żeby warunki państwo polskie, żeby władza stworzyła takie, żeby ci ludzie rozumieli, że jest sens zainwestować te pieniądze, a to będzie tworzenie nowych miejsc pracy. Trzeba im w tym kierunku zbudować sprzyjające warunki. Chciałbym, żeby poczuli, że polskie państwo tak ich traktuje, jak ja słyszę od młodych Polaków na Wyspach Brytyjskich, że tam jest traktowany biznes. Jeżeli ktoś nie złożył na przykład jakiegoś zeznania podatkowego, czy nie odprowadził podatku, dzwonią do niego spokojnie z właściwego urzędu, mówią, czy mógłby pan, przypominamy, tutaj obowiązek nie został zrealizowany, bardzo prosimy o dokonanie tej wpłaty czy o złożenie dokumentu. I wszystko się odbywa spokojnie, z kulturą, bez straszenia, bez nakładania grzywny, bez egzekwowania natychmiast siłą. Można, można tak realizować. Ludzie przychodzą, no przecież wiedzą, że powinni to zrobić. Jeżeli mają problem, mówią, przepraszam, ale mam problem, proszę o odroczenie, rozłożenie na raty. Starają się wyciągnąć do nich rękę, pomóc im w tym, dokonują takich rozłożeń. Państwo może w ten sposób funkcjonować, jak widać, i tak trzeba nasz kraj także naprawiać, bo zaszliśmy chyba za daleko w tą właśnie represyjność, o której przedsiębiorcy mówią, a ona się tylko pogłębia, choćby ostatnimi wytycznymi, które podobno zostały wydane przez Ministerstwo Finansów, że każda kontrola musi się skończyć karą.
Bo dziursko takie w budżecie zrobili przez ostatnie osiem lat, zadłużyli nas na dwa biliony złotych, że teraz trzeba wydrzeć za wszelką cenę pieniądze od każdego, od kogo tylko się da. Tylko że to wyłącznie służy pogłębieniu tego wrażenia represyjności państwa i tylko zniechęca ludzi do tego, żeby tutaj rozwijać się i mówią młodzi ludzie dzisiaj, tutaj nie ma dla nas żadnej perspektywy, tu nie ma pracy, tu nie ma dobrej, godnej płacy, tu nie ma warunków do tego, żeby prowadzić działalność gospodarczą. Jedyna szansa to wyjazd. Jeżeli ktoś jest kreatywny, jeżeli ktoś jest ambitny, żeby te swoje ambicje mógł zrealizować, przede wszystkim zawodowe, przede wszystkim te życiowe. Bo młodzi patrzą, jak żyje się w innych krajach. Chcą mieć mieszkania, chcą zakładać rodziny, chcą mieć samochody, chcą jeździć na wakacje. Gdzie? Do ciepłych krajów, za granicę. Dzisiaj oficjalnie mówi się, że osiemnaście procent Polaków stać na to, żeby za granicę wyjechać. Czy to jest dobrobyt? To jest sukces, że osiemnaście procent może wyjechać? Czy siedemnaście procent, jak podają niektórzy? Przy czym uśmiechnąłem się, czytając te statystyki, bo jako w ogóle wyjazd na wakacje traktuje się wyjazd dwudniowy. To rozumiem, że proszę Państwa, kiedy jedziecie do swojej rodziny za rzekę, to już jesteście na wakacjach, jak posiedzicie trzy dni. Za granicą jeszcze w dodatku. Zaliczacie się do tych osiemnastu procent. Tak to, proszę Państwa, jest z tymi statystykami. Nawet jeżeli mi gdzieś tam w tych statystykach podają, że tu prawda, jak to polska gospodarka się rozwija, jak to P K B rośnie, to dla mnie świadectwem są właśnie ci młodzi ludzie, którzy cały czas wyjeżdżają z Polski. I ja się nie chcę o nic spierać. Ja tylko mówię jedno. Dzisiaj najważniejszym zadaniem jest przywrócenie Polski na drogę rozwoju, żeby tych ludzi zatrzymać. Bo jak tak dalej pójdzie, to nam w Polsce za kilkadziesiąt lat braknie tego pokolenia. Kiedy moja córka, dziś niespełna dwudziestoletnia, będzie już poważną osobą, a ja będę dziadkiem, to jeżeli jej pokolenie z kraju wyjedzie w międzyczasie, to kto będzie tutaj żył, jak ja już będę stał nad grobem?